Powaliłem tam kolejnego.
Ja też.
Jakieś granaty.
Nie żyję. Uj, jest schody. Kurde, aż się...
Leży.
Pyka.
Dwóch.
Jest niedaleko tutaj, u góry.
Podnoszą się.
Pyka. Pykuś, podnieśli się.
Dobrze, ale wyszli, wyszedł na górę, nie za bardzo jest co zrobić. Nie cofnij się jakoś.
Oto.
Idę za budynek, czołgam się, ale musisz się gibnąć.
I teraz cię mogę podnieść, bo tam to nie było jak.
Muszę rzucić skrzynkę z kebami.
Kurwa, może... Wycofajcie może, może dacie radę podnieść mnie.
Idę po, idę po granaty, co zostało mi na górze.
Trochę daleko ta sklep.
No to tylko macie przy tym, przy remizie teraz.
Strefa, tak?
My jesteśmy w strefie, więc...
No właśnie mówię. Tylko mi się już powoli <laughs> amunicja kończy. Nie mamy amunicji pewnie.
Dwóch tam jest, ale ciężarówka tam jest.
A, to jest w ogóle masakra.
No, no.
Znowu po kewa.
Może się rzucą na nią. Na sklepie jest.
Kogo?
Ważny cel.
Rąk.
Jeszcze jak?
A, nie, na pomarańczowym dalej są. W tym okienku był.
Powaliłem. Powaliłem.
Dwóch powalonych.
Dwóch powalonych.
Ostatni.
Wipe, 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 wipe.
Nie, jeszcze jest jeden.
Nie ładnie.
Jeszcze, jest, jest, tam jest dwóch.
Dwo, cały team kolejny obok.
<laughs> Ja pierdzielę, co tu się dzieje, ty?
Ja nie mam amunicji, muszę...
O, tam pełna amunicji u góry. czterdzieści metrów jest.
Ruszam.
Góra. On jest dach.
Mamy ruch!
Ja się cofam. Bo za nim jest drugi team.
Ej, ktoś rzucił coś. Tak jakby z dołu. W to nie wierzymy.
Bo za nim jest sta- cały team stary.
Patrz, strefę mam. Tam jest tym, nie?
Mamy ruch!
Tak, tak, dokładnie.
Oznaczam cel.
Ale zes. Ale zes. Ale zes. Kurde, amunicja mi się do snajperki kończy.
Łap. Na schodach.
O Jezus.
Mamy ruch!
On jest...
On tam kuca.
Ja...
Kuca. On dostał w nogi, ja w to nie wierzę.
Tekę.
Oberwał.
Ktoś, ej, ktoś w dołu rzuca.
I spieprzył.
Peka.
Aha.
Dwóch tam już ich jest.
Jesteśmy w bezpiecznej strefie.
Już nie mam granatów, skończyły się. Na plecach, w banku.
Wróg oznaczony.
Nie, za, za policyjką, z tyłu.
Fajne, dobre.
Będę za policyjką, trzydzieści